11 tom, 2 czerwca 1912. Tylko rzeczy obce Jezusowi oddzielają od Niego duszę. Kiedy trwałam w swoim zwyczajowym stanie, poskarżyłam się mojemu Jezusowi na Jego nieobecność, a On powiedział do mnie: córko moja, jeśli w duszy nie ma niczego, co byłoby mi obce lub co by do mnie nie należało, nie może być rozłąki między mną a duszą. Co więcej, powiadam ci, że jeśli nie ma myśli, uczucia, pragnienia i bicia serca, które nie byłoby moje, trzymam duszę ze mną w niebie albo pozostaję z nią na ziemi. Tylko rzeczy, które są mi obce, mogą mnie oddzielić od duszy. A jeśli nie odczuwasz ich w sobie, to dlaczego boisz się, że mógłbym się od ciebie oddzielić? Fiat.